Siemaneczko, ziomeczki, witam was na moim kanale. Dzisiaj będzie Minecraft. Pokazuję wam mojego skina, ponieważ jedna osoba w komentarzach prosiła, abym pokazała, więc proszę bardzo, to jest mój skin. I tak, dzisiaj w dzisiejszym odcinku będę chciała wziąć więcej kur i zbudować domek. W ogóle chciałabym wam powiedzieć, że byłam na ekspedycji i miałam z tego odcinek, ale niestety odcinek się, jak to powiedzieć, skasował mi. Po prostu się mi skasował. Nacisłam palcem po prostu i kaput. <laughs> Dobra, ale już koniec tych smutnych informacji. No, koniec już tych smutnych informacji, bo teraz będziemy zwabiać więcej zwierząt, ponieważ są potrzebne do hodowli. Nie wiem, <clears throat> przepraszam, nie wiem, jak wziąć i zwabić krowę, ale to się wszystko okaże. Bez sensu, że przepalam, skoro mam tutaj. Wezmę ten i ten. Wezmę jeszcze pochodnie. Albo nie, bez pochodni, przecież nie idę na ekspedycję. Biorę jeszcze to, odkładam żelazo, bo niepotrzebnie wzięłam. Tutaj wezmę sobie jedzenie, ale jest ciemno, widzę chyba. No tak, już się robi ciemno. Wezmę marchew, wezmę nasiona. Tutaj wezmę mięsko, znaczy dokładnie to wezmę to przepalone mięso. Czy jestem najedzona? Tak, jestem najedzona, więc położę się do łóżka i pójdziemy po zwierzęta. Dobra, jest gites. I w ogóle mam zamiar dzisiaj zbudować domek. Tak jak mówiłam, chcę mieć domek jeszcze jeden. Dokładnie to nie będzie domek, tylko to będzie tak jakby taki magazyn. Coś zepsułam? Nie, nic nie zepsułam na szczęście. A już się wystraszyłam. W ogóle najpierw może zbudujmy dla nich zagrodę. A nie, ja już idę, idę, a tu nie ma zagrody. A trzeba mieć, żeby mi coś nie zjadło moich zwierzątek. Bo nie chcę, żeby mi tak chodziły bezkarnie, chciałam powiedzieć. Nie chcę, żeby mi tak chodziły po tym podwórku, no bo bez przesady. Nie mam drewna. Mam drewno. Mam bardzo mało drewna. Muszę iść po drewno. Dobra, idziemy tutaj.
Jak się robi płotki. Jak się robi patyki. <laughs> Złota marchew? A, okej, dobra. Dobra. Weźmy teraz może sobie patyki zróbmy. Nie wiem, tyle może. I teraz zróbmy sobie płotki. Płotki, płotki, płotki. O, jedno to jeszcze zróbmy sobie. 6 chyba nie starczy nam. No nie, nie, nie starczy nam. Weźmy jeszcze tutaj kilof. Nie wiem, może nam starczy, jeszcze zobaczmy. Szybko. Sorki, że ja tak kręcę bardzo tą kamerą. Dobra, nie będę na razie tych jajek zbierać. Gdyż wezmę i nazbieram dużo jajek i wezmę i postrzelam nimi po to, żeby mieć kurę kolejną, jakby co. Nakarmmy ją, bo zasłużyła sobie dzisiaj. O, kiwła nawet głową, że zasłużyła sobie. Tak, tak, dobra. Dobra, jest git, jest git, jest git. Jak <laughs> ja to postawiłam? Dobra, weźmy może tą. Dobra. Dobra, weźmy jeszcze tu. No i weźmy jeszcze to. Oj, będzie fajna zabawa z tymi kurami i zwierzątkami, ale niestety się nie da, widzę. Muszę jeszcze iść. A chyba, że zrobię tym tak. O, jest gites, dobra. Się wystraszyłam, że to działać nie będzie, ale jednak działa. Wszystko jest opanowane. O, nawet to ładnie będzie wyglądać. Bo się to łączy z tym. Dobra, jest wszystko ok. Wystraszyłam się, że nie będzie, ale jest jednak ok. <laughs> Dobra, idźmy tutaj tak. I tak, musimy zmniejszyć trochę tą klatkę. Musimy ją zmniejszyć. Dobra. Musimy wziąć tu... Zastanawiam się, jak to zrobić, bo to tak trochę dziwnie <laughs> wygląda. Dobra, może weźmy to. On sobie teraz może tutaj latać, bo on tutaj chyba nigdzie już nie wyjdzie. Sekunda, zobaczmy. Tutaj... Kurde, tutaj może wyjść. Tutaj wyjdzie? Nie, nie wyjdzie tutaj. Ale jeszcze zobaczę, jeszcze wyjdźmy raz.
Dobra, idźmy tutaj. Kurczę. Co by tu wykombinować? Dobra, jak coś wykombinuję, to wam po prostu pokażę. I tyle. <laughs> Dobra, ogólnie zrobiłam to tak, tutaj jest tak, tutaj jest tak. Musiałam postawiać wszędzie bramy, żeby to się połączyło. Tutaj jest jedna brama, tutaj jest druga brama, a tutaj jest trzecia, innego kolorku. <laughs> Dobra. Idziemy, wychodzimy. Tutaj nie będą same kury, tutaj też będą inne zwierzęta. Ale na razie weźmy, zróbmy tak, jeszcze 5 płotków. To są płotki? Chyba nie płotki. Ale jeszcze zostało. Dobra, no to idziemy szukać zwierzątek. Dobra, idziemy. Świneczki bierzemy najpierw. Dobra. Tylko niech żadne zwierzę się do mnie nie doczepi. Zwierzę, żaden potwór się do mnie nie doczepi. Czy ja wzięłam marchew? Tak, wzięłam marchew. Pomyślałam, wow. Dobra. Kurde. Jak ja się wystraszyłam. Dobra, czy ta świnka pójdzie mimo tego, że ja mam tak rękę? Okej, dobra. Ja chcę ogólnie mieć taką świnkę. Dobra, weźmy tak. Ja tutaj wezmę i zabuduję to i dopiero świnkę wezmę. Dobra, wyszło to tak. Są 3 małe i 2 duże i jedna kura. Tutaj są dwa przejścia. Do kury będę wchodziła tym, a do tamtych zwierząt będę wchodziła tym, ponieważ jest tak duży problem z wejściem, naprawdę. Dobra. To tyle na dzisiejszy odcinek, taki trochę krótki, ale liczę, że odcinek Wam się spodobał i wpadajcie na mojego Instagrama, jest w opisie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pa!